Historia projektu Dolny Śląsk Wczoraj, Dziś i Jutro, transgraniczne warsztaty artystyczne, to m.in. trzy wystawy, na których prezentowane były prace plastyczne bolesławieckich amatorów tworzących pod kierunkiem profesjonalistów w kilku plastycznych dziedzinach. Pierwsza ekspozycja miała miejsce w Bolesławieckim Ośrodku Kultury w lipcu. Druga pojawiła się w sierpniu na zamku w niemieckim Krobnitz.
Projekt Dolny Śląsk Wczoraj, Dziś, Jutro wrócił do Bolesławca po prawie 2 miesiącach wystawiania się w Krobnitz, w przepięknym muzeum w Krobnitz w Niemczech. Wcześniej był w Bolesławcu, w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. No i teraz ci, którzy nie zdążyli zobaczyć tej wystawy poprojektowej, no to zapraszamy ich tutaj do Teatru Starego. Myślę, że no, około miesiąc na pewno będziemy tę pracę tutaj eksponować w naszym foyer.
Bolesławiecki Ośrodek Kultury współpracował w tym projekcie ze Śląsko-Górnołużyckim Związkiem Muzeów Görlitz, którego częścią jest Muzeum Zamkowe w Krobnitz. Wzięły w nim udział dwie pracownie plastyczne z BOK-u i dwie z Młodzieżowego Domu Kultury, czyli pracownia prowadzona przez Joannę Mysłek-Michnowską i pracownia Katarzyny Sas.
Naszym celem było stworzenie prac w różnorodnych technikach. Ja bazowałam przede wszystkim na batiku, ukochanym naszym sposobie tworzenia. Natomiast pani Asia to przede wszystkim malarstwo akrylowe na tekturze. Moja grupa opierała się przede wszystkim na tym, bazowała na tym, co na Dolnym Śląsku jest i co ulega zapomnieniu, czyli wszelkiego rodzaju zamki, pałace, kamienice. I to próbowałyśmy w naszych pracach oddać ich piękno, ich zamieranie poniekąd.
Tytuł transgranicznego projektu polsko-niemieckiego, który był jednocześnie tematem prac warsztatowych, odnosił się do bardzo szerokiej perspektywy czasowej, od bliżej nieokreślonej przyszłości aż do 2060 roku. Dawało to autorom prac możliwość nieograniczonej wręcz kreatywności.
Część osób jeszcze w mojej pracowni również stworzyła prace, które dotyczyły przyszłości. Były to wizje właśnie dotyczące zagospodarowania tych miejsc, które teraz ulegają zapomnieniu. Także pojawiają się jakieś projekty nowej architektury, projekty strojów inspirowanych strojem ludowym dolnośląskim. No i to w zasadzie tyle.
No ta tematyka, szczególnie dotycząca tej dalekiej przyszłości, no jest taka mocno uruchamiająca wyobraźnię. Jak pani oceni właśnie ujęcie tego tematu przez tych autorów prac?
No właśnie, wbrew pozorom wcale nie było dużego zainteresowania tą przyszłością Dolnego Śląska, może dlatego, że w mojej grupie dominowały osoby dorosłe I bardziej właśnie skupiałyśmy się na teraźniejszości bądź przeszłości.
Wystawa prac powstałych w ramach projektu zebrała już wiele pozytywnych opinii w Niemczech i w Polsce. Warto więc skorzystać z tej ostatniej już okazji do jej obejrzenia.
Cztery pracownie, pracownia fotograficzna, pracownia ceramiczno-rzeźbiarska oraz dwie pracownie plastyczne. No to jest bardzo dużo prac, jest co oglądać, bo naprawdę świetni fachowcy pracowali z bardzo uzdolnioną młodzieżą, z osobami dorosłymi. Zresztą no, najlepiej Państwo się o tym przekonacie, jak odwiedzicie nas tutaj w Teatrze Starym i zobaczycie, co dają tak naprawdę uzdolnione osoby z Bolesławca pod opieką świetnych fachowców. Ja może ich wymienię. Pani Kasia Sas, pracownia plastyczna, Joanna Mysłek-Michnowska, również pracownia plastyczna, pani Marta Małoszyc, to jest ceramika i rzeźbiarstwo oraz świetny fachowiec Grzegorz Sidorowicz, fotografia.
Projekt Dolny Śląsk Wczoraj, Dziś i Jutro Transgraniczne Warsztaty Artystyczne jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz środków budżetu państwa za pośrednictwem Euroregionu Nysa.